Właśnie nadszedł czas na kolejny przegląd najlepszych gier na Androida. Tradycyjnie mamy dla Was kilka ciekawych produkcji, w tym jedną naprawdę głośną markę – Warhammera. Zostańcie z nami, zaczynamy! Jeśli cenicie sobie niebywałe wrażenia artystyczne w grach, to bez wątpienia nie możecie przejść obojętnie wobec Apollo A Dream Odyssey. To bowiem wyjątkowy tytuł, w którym poruszamy się po całej kuli ziemskiej, chociaż tak naprawdę jest to randomowa planeta. Planeta, która wygląda naprawdę prześlicznie i daje nam mnóstwo możliwości do tego, by odkryć wszystkie tajemnice, jakie kryje ten nietuzinkowy świat. Jeśli lubicie ciekawe gry logiczne i zręcznościówki w jednym, to ta gra jest dla Was jak znalazł. Archero to gra, która zdecydowanie odbiega od kanonów łucznictwa. Tutaj bowiem najważniejsze jest pozycjonowanie naszej postaci. W grze bowiem nie możemy strzelać do przeciwników, kiedy znajdujemy się w ruchu. Konieczne jest więc wybranie odpowiedniej pozycji w taki sposób, by wyeliminować przeciwnika, który naciera praktycznie z każdej strony. To naprawdę bardzo ciekawa produkcja, która wymaga od nas szczypty logicznego myślenia i oczywiście przewidywania tego, co zdarzy się już za chwilę. A teraz coś dla miłośników wyścigów konnych. Rival Stars Horse Racing to bowiem tytuł, który pozwala nam na przejście całej kariery od początkującego ujeżdżającego koni do naprawdę wielkiej gwiazdy zarówno padoku, jak i różnorodnych torów. Gra pozwala nam na ćwiczenie sztuki prowadzenia konia, a także stosowania różnorodnych sztuczek, które pozwalają, pozwolą nam doprowadzić naszego jokeja na sam szczyt hierarchii. To naprawdę bardzo ciekawa produkcja dla wszystkich tych, którzy z końmi spędzają sporo czasu. Jeśli doskonale pamiętacie kultową serię Crazy Taxi, która obecna była zarówno na P C-tach i konsolach, jak i od jakiegoś czasu na urządzeniach mobilnych, to w Taxi Run odnajdziecie się w trymiga. To bowiem tytuł, który ma nieco uproszczoną grafikę w stosunku do tego tytułu, ale za to opiera się na mniej więcej tych samych schematach rozgrywki. Mam więc do czynienia z totalnie odrealnioną akcją, w której musimy dowieźć naszych pasażerów z jednego punktu do drugiego, oczywiście jak najszybciej i z minimalnym uszczerbkiem na zarówno karoserii pojazdu, jak i zdrowiu psychicznym naszego pasażera. Totalnie odjechana rozgrywka, która powinna spodobać się wszystkim miłośnikom dobrych zręcznościówek.
Ten odcinek kończymy natomiast produkcją, która powinna zainteresować największe grono graczy. Nic w tym dziwnego, bo mamy do czynienia z tytułem, który jest umieszczony w bardzo, bardzo rozpoznawalnym uniwersum. Warhammer Chaos and Conquest to bowiem tytuł, który pozwala nam na zbudowanie własnego królestwa i oczywiście armii, która jest w stanie zarówno jego bronić, jak i atakować różnorodne inne królestwa, oczywiście podbijając także nowe tereny. Niestety mamy do czynienia z produkcją free to play, więc trzeba nastawić się na to, że będziemy musieli nieco wydać, by odpowiednio przyspieszyć rozwój rozgrywki. No chyba że zdecydujemy się grać totalnie za darmo, no ale wtedy trochę to potrwa. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Na kolejne tradycyjnie już zapraszam za tydzień. Do zobaczenia!